Chcę dzisiaj zakomunikować i Państwa zaprosić także na kolejne już czwarte wyjście na spacer z tymi pieskami, które na co dzień potrzebują także troskliwej opieki, ale także tego pogłaskania tego zwierzątka i bycia z drugim człowiekiem. W najbliższą sobotę, to jest 31 marca o godzinie 11, będzie spotkanie przy schronisku dla zwierząt bezdomnych przy ulicy Hermanowskiej, skąd nastąpi przemarsz, spacer w zasadzie z tymi pieskami i psami, bo to i duże są przecież psy, które nie stwarzają zagrożenia dla najbliższego otoczenia, a tak jak powiedziałem, potrzebują też troskliwej opieki chociażby raz w miesiącu. Zapraszam już dzisiaj, 31 w sobotę o godzinie 11 do schroniska dla zwierząt, skąd pospacerujemy sobie po mieście z tymi pieskami, a także będziemy zbierali środki na rzecz tych bezpańskich, bezdomnych psów, po to, aby one mogły także mieć dobry byt, a przede wszystkim środki na karmę dla tych zwierząt, dla budy dla tych psów, które zbierane są przez schronisko dla zwierząt w Starogardzie. Zapraszam już dzisiaj na najbliższą sobotę, godzinę 11. Dziękuję bardzo.